Proszę Państwa, miałem nie nagrywać, bo mi się nie chce, pogoda zła i robota jest typu leczenie pszczół z warozy apiwarolem. Dzisiaj zakupiłem środek i będę się trochę motał, więc to nie jest taki temat do poruszania publicznego, bo zaraz będzie jeden za, drugi przeciw, ten co będzie przeciw, to będzie kurde oburzony. Bo przynajmniej tak jak badałem temat na YouTubie, no to wiadomo, to jest taki kurde temat leczenia pszczół. To jest ogólnie tematy pszczelarskie, to takie mniej przyjemne tematy na YouTubie, bo kurde każdy jest mistrzem. Mało kto ma pokorę i mało kto zdaje sobie sprawy, że tak naprawdę gówno wie. Znaczy to, że wiesz dużo, nie znaczy, że wiesz wszystko, a dużo w pszczelarstwie to jest to samo, jakbyś gówno wiedział, no. Ja tam się przyznaję, że gówno wiem, ale się biorę, bo wiem, że to jest do ogarnięcia temat, jeśli chodzi o pszczoły. Proszę Państwa, mamy październik, piątek, piątunio, tak, dobrze jest. No, szczęśliwi czasu nie liczą, że jak to się mówi. Proszę Państwa, imieniny Danuty i Remigiusza. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądaczom i wspieraczom. Siemanko. Co tutaj, kurde, plamy tłuste, boczek miałeś w łapskach. O, dobrze jest, kurde, łapy umyj, człowieku. No, mam już przygotowane karteczki, które nasmaruję jakoś delikatnie olejem. To pójdzie pod gniazdo, bo mam leżaki, inaczej tam nic nie ma. Więc tak. Gdzie jest ten środek? Jest. O, tabletki. No i nie mam tej odymiarki i tak dalej. I no, bym kupił w sumie, no. Kiedyś tam by się przydała. Na 3 ule. No to niekoniecznie. I też zacząłem badać inne metody i zrobię z drucika. Tabletkę będę wkładał w druciki. I po prostu będzie spalanie w środku. Też znalazłem opinię, że te odymiarki, czy jak to tam się nazywa, to też jakaś lipa, bo tam w środku się osadza, bo to to, bo to tamto. <laughs> No, że to nie działa tak jak powinno, że najlepiej właśnie w środku spalać. Macham ręką, będę dymił, kurde, i tak, i tak. Druta u mnie dostatek, kurde, zaraz się coś utnie i się zrobi sprężynkę. Mam już 3 sprężynki na tabletki. Teraz co ja potrzebuję, żeby zatkać wylotki, coś, jakiś kawałek gąbki albo szmatki. O, szmatka mogłaby być, kurde. Co jeszcze potrzebujemy? Ogień na pewno, ogień będę miał, ale jeszcze się przyda taśma, żeby tam trochę przytkać te wentylacje, bo jeśli chodzi o wentylację, to te ule są nieźle zwentylowane, myślę, naokoło mają wyloty. Bo wentylacja jest ważniejsza jak ocieplenie, proszę Państwa, w ulach. Oczywiście to tylko moje słowa, więc tutaj może być wiele nieprawdy, ale wiem, że wilgoci w ulu nie może być, bo jak jest, to jest duży problem. Producent mówi, że ma być więcej jak 10 stopni, jest tutaj 13 stopni. Prawie że, no 13. No dobra.
Się wróciłem po kombinezon, bo kurde się zerwał rój, to myślałem, że mnie zeżrą. Nie ma tak, jak pokazują na YouTubie. Bez rękawic, bez niczego. Kurde, jeszcze się sztachnia apiwarolem i kurde, i wszystko cacy. A to nie jest tak jednak. Także jak oglądacie farmerskie produkcje, to też nie myślę, że to tak o. Nie, to w ogóle inaczej wygląda. To jest fikcja. Włożyłem kartki. Się pobudziły delikatnie, powychodziły, więc poczekam parę minut, aż się schowają pszczółki z wylotków i zajmiemy się procedurą przypalania tych tabletek. Kurde, zadymimy je. Już obkleiłem dookoła taśmą wszystkie te. W środkowym tylko, z tego co ostatnio przeglądałem ule, to w środkowym widziałem trochę zakrytego czerwiu. Ale i tak jeszcze będę ten zabieg za 4, między 4 a 6 dni powtarzał pewnie z 2 razy. Zobaczę zresztą, czy co tam się osypie, bo one były wcześniej podleczane tak jakby paskami, ale co do skuteczności to wiecie, zdania tak jak ze wszystkim w sumie są podzielone mocno, więc trzeba po prostu leczyć i patrzeć, co u siebie się dzieje, a nie tam, że coś jest dobre, coś jest złe. Łyso się zrobiło tu. Parę drzewek zasadzić trzeba by było, a może ktoś ma ochotę zasadzić drzewo. Można mi wysłać, chętnie posadzę, tylko trzeba uzgodnić jakie. Wcześniej jabłonek nie, bo mam jabłonki, a i tak nikt jabłek nie zbiera prócz mnie. Grusza, no jedna by się przydała, bo te na obumarciu są, nie wiem co im się dzieje. Nie owocują. Drugi rok czy trzeci. Co jeszcze brzoskwinia by mi bardzo się przydała. Dwa drzewa mi padły w tym roku, a byłoby już mnóstwo owocu. Więc będę się rozglądał pewnie za brzoskwinią przede wszystkim. No i co tam jeszcze w rączki wpadnie. 3 tabletki wyjęte. Ciekawe, czy to wejdzie w wylotek. <laughs> Wejdzie, wejdzie. 3 tabletki wybite na sprężynki. No i co, przypalić i wsadzić do ula, zatkać ul i z 30 minut trzeba poczekać. No a później waroza pewnie do jutra. Jutro by było widać pewnie. Ale pewnie po godzinie czy po dwóch wyjmę kartki, zobaczę. A później będziemy powtarzać zabieg za 4 dni. No tu. O, tak, tak. Jeszcze się ruszę. Raz, dwa. Dwie widzę. Dwie sztuki tylko.
Przynajmniej widoczne. <laughs> Nie widzę, kurde, ty ślepy jestem. Dobra, to zamykamy ten jeden ul, zobaczymy, może w innym będzie coś lepiej widać, bo tutaj przy wkładaniu kartki się nasypało syfu. W ogóle nie wiem, co one zdarły aż tyle. To ocieplenie pewnie. No, bo to z worka jakiegoś. O, i one tutaj, kurde, ten skrobią cały czas wosk. W drugim ulu też dużo nie widzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mniej jak 10 na kartce. No i tutaj widzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć. Pewnie i więcej było. Coś mi pewnie wypadło przy wyjmowaniu te leżaki. To takie niewygodne do wyjmowania tej kartki i wsadzania. Musiał wszystko stąd wyrzucić, by było lepiej. No ale w każdym bądź razie jest, tak przyjmuję średnio, jak policzyłem, no to nigdzie nie ma wyżej jak 10 sztuk na kartce. Więc można założyć, że jest 10, więc nie jest źle. Ale i tak trzeba za 4 dni. 4-5 dni powtórzę. Zobaczę, jak będzie. I pewnie w październiku też raz kontrolnie, tak już jak już ten kłąb będzie podwiązany, można by było zobaczyć. Co myślicie, koledzy pszczelarze? <laughs> No i koleżanki pszczelarki przede wszystkim. Trzeba zielonki przynieść. Pobierać. Bez wahania. Nie przestawać. Takie są zalecenia. Nie, Abi? Mogę być doktorem? <laughs> Kurde. Jedzą. Słyszysz to, Abi? Nigdy nie kupuj kus. Ci będą mówić. Będziesz miał mleko, zobaczysz. Koza, kurde, wszystko zje. Bez problemu. Ale będzie pogoda. Piękny zachód słońca. Mimo że wczesna godzina. No, wcześniej już zachodzi. Szybko.
Jesień, proszę Państwa. Za dużo tej wody tej jesieni. No nie idzie warzywa wybrać. Jutro prawdopodobnie spróbuję podłączyć kopaczkę i przejadę chociaż te dwa rządki. I tego. I zobaczę, jak wygląda ta robota, czy to ma sens, czy to sensu nie ma. Nie, no musi być sens. Bo z tego co widzę, znowu będzie z 3-4 dni takie fajne, słoneczne, ciepłe. A później znowu taki sam deszcz. I później to samo, i później to samo, znowu deszcz. Więc chyba lepiej teraz jak później, bo jeszcze inne warzywa są do wybierania. Co, Jadziu, myślisz o tym? Brać się za ziemniaki? To już będzie wstyd na cały kraj, jak ja w październiku, w drugiej połowie października gdzieś będę kopał ziemniaki. Już październik to jest późno. Już wrzesień czasami to jest późno. Czy nie? Eddie to będzie pół zimy się śmiał, jak do niego dotrze. <laughs> Chodź, Bruno to już wyje ze śmiechu. Poczekaj. <laughs> No, zostaw, zostaw. Chodź mała, bo odwykniesz. Pogłaszczemy się trochę, co? O, cyk. Co, Jadziu? Najedzona? Jadzia wyszła, to mała korzysta pewnie. A jak? Zaraz Jadzia zobaczy. <laughs> Zostawiam otwarte, bo się szykuje właśnie ładna noc. Bezwietrznie, więc niech one od samego rana już chodzą tutaj, coś tam gryzą. Już się zorientowała, że jest nowe drzewo do wędzarni. Świeżo ścięte. Warto obgryźć. Także jutro tutaj pewnie będzie gorszy rozpier niż jest. <laughs> Mała. Chodź, co, przyszła? O, się nie dostało. <laughs> Po tyłku. Chodź, Oda. Jak to obroża? To ona wytrzyma. Dłużej niż sądziłem. Zobacz. Zero śladów użytkowania. Jeszcze by sprzed. A nie, już tutaj pęka. O. No. To nic, i tak zaraz wyrośniesz. Co następne będzie? Już nie serduszka? Jakieś inne, kurde. <laughs> Brylanty. Albo koronę ci damy zamiast tej obroży. <laughs> Maleństwo. Chodź. Chodź. O.
A mnie uwaliłaś w błocie? Taka pogoda, nie? Taki klimat mamy. I coś tam zjedz jeszcze. Nie. <laughs> Później zobacz. O kurwa! O kurde. Ja pierdolę. Wychodzę z lokalu. Zobacz, jakie to szybkie, kurde. Dopiero zasypałem. Przyszedłem, był przekop na drugą stronę. Z drugiej strony było węziej, więc może jeszcze żaden nie przeszedł, chociaż te małe bez problemu by przeszły. Jak była ta dziura, ale policzyłem z jednej i z drugiej strony, wszystko się zgadza, kurde. Więc nie wiem. No, morał z tego taki, że tu któraś pewnie chce łubu-dubu. Dlaczego nie kopię gdzieś przy fundamencie, tylko tu? Widzi terrorystę, zobacz jak czeka. O! Pierwszy będzie, jak wyjdzie któraś samica. <clears throat> Widzi swoją szansę, widocznie. Kurde. No i trzeba będzie coś położyć na ziemię. Szkoda desek, nie mam za bardzo. Takich starych, jakichś byle jakich, chociaż może gdzieś coś znajdę. A nawet płytę wiórową, kurde, cokolwiek. Położyć jeszcze tyle, odsunąć, nie? Z 20 cm z jednej, z drugiej. To już ten królik przez jedną noc się nie przekopie. Tutaj miękka ziemia, to wiesz, on zapierdziela pół minuty i go nie ma. Macie uszaki, kurde. A wpierniczają te wiadro, kurde, mieszanki na dobę. Zbankrutuję przez te uszaki. Nie no, nadwyżkę mamy, tak? <laughs> Ile? 1300? No to jedźcie, ale jak się skończy budżet, to kurde, każdy w łeb dostanie. No, może na chwilę wystarczy. W każdym bądź razie tak szybko się nie podkopię, bo tu ma z 70 cm do kopania. Więcej nawet. Z metr. O. Dobra, trzeba obserwować. Kapustę trzeba podać na uspokojenie. No. I powolutku, kurde. Do wiosny chwilę, moment, zobaczycie. Z farmerem raz raz będzie.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.